Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl i dzisiaj zdecydowanie jako Stowarzyszenie Wolny Kraft. Ze mną prezes Stowarzyszenia Wolny Kraft, ale również przecież organizator, współorganizator Warszawskiego Festiwalu Piwa. Ubraliśmy się bezwiednie w ostatnio zaktualizowane koszulki WFP. No i spotkaliśmy się po to, żeby troszkę Wam dać informacji o pandemicznej edycji WFP, czyli WFP Bez Granic.
Bez granic, czyli dokładnie dwie edycje, które będą się dziać no, bez granic, jak sama nazwa wskazuje. To znaczy nie tylko w przestrzeni online, ale także w wielu najlepszych knajpach. No, sytuacja jest taka, a nie inna. Kraft słynie z tego, że potrafi się świetnie przystosować do zmieniających się warunków, więc my też próbujemy stworzyć jakąś formułę, która nie będzie tylko nudnym livestreamem, ale będzie napakowana treścią, dotrze do fajnych ludzi, do ludzi, którzy, takich jak wy, między innymi, takich, którzy może nie zawsze chodzą do multitapów, interesują się tym piwem, ale ta granica wejścia jest dla nich dosyć wysoka. Tutaj będziemy mogli sobie razem spędzić ten czas, spróbować piw festiwalowych i to chyba po raz pierwszy w historii będzie taka sytuacja, że w jednym momencie, pomijając tam premiery w paru miastach, ale będzie można spróbować ileś piw razem z blogerami, vlogerami, influencerami i tak dalej, i tak dalej i porównać swoje wrażenia. My też takie degustacje będziemy robić online, właśnie przy okazji eventu i no, przyznam, że jestem bardzo ciekaw, jak to zadziała.
No właśnie, gdzie jest wyjątkowość WFP Bez Granic? Mówisz o tym, że jest możliwość degustacji online, czyli macie te same piwa, które są na tapecie, tak, danego dnia. Mówimy oczywiście o najbliższej edycji 8 sierpnia. Jest pewien zestaw ustalony i rozumiem, że każdy z chętnych może taki zestaw zamówić i <laughs> może dawać od razu feedback, że ja czuję coś zupełnie innego na przykład.
Dokładnie. Wiesz co, znaczy ty wiesz o tym, że my mamy pewne zasady na WFP i taką zasadą jest na przykład to, żeby nie robić jakichś specjalnych stref, żeby każdy mógł sobie pozwolić i na konkretne piwa, i na konkretne, no, żeby miał dostęp do wszystkiego, żeby nie było jakichś klientów VIP czy czegoś takiego.
<laughs>
I teraz w zasadzie od tego, jak kto chce, może zamówić albo pełen box od smaku piwa i to jest 6 piw amerykańskich, 4 świeżuteńkie IPy polskie, które przed chwilą były rozlane, albo może sobie pójść do jednej z knajp i zamówić, które współpracują z nami. Lista jest na stronie naszego festiwalu. Przejść się na miejsce i po prostu spróbować tych piw na żywo, jednocześnie oglądając transmisję albo na telebimie, albo na komórce, albo nawet po prostu już po fakcie. Te materiały zostaną w sieci, będą na naszym YouTubie, do tego wszystkiego będzie można sięgnąć, nie zniknie to w internecie, więc w zasadzie no, takie jak z tymi szlakami, które przygotowujemy i tak jak z samym festiwalem, Każdy może mieć jakiś swój sposób na przeżycie tego festiwalu. My nie mówimy, jak to zrobić od początku do końca. Jesteście wolni. Dajemy wam tylko takie fajne narzędzie do tego, żeby porównać wasze spostrzeżenia przy próbowaniu tych piw, dokładnie tego samego piwa w tym stadium starzenia się, tak? <laughs> Czyli wszystko jest świeżuteńkie, takie jak powinno być, namaszczone przez piwowarów i przez browary. Oni jeszcze opowiedzą nam szczegółowo o tych piwach i próbujecie je razem z ludźmi, którzy się na tym znają, którzy są sędziami piwnymi, którzy są chłeptaczami piwa słynnymi, oceniaczami i tak dalej, i tak dalej. To nie będą tylko osoby na naszej antenie, ale bo na naszej antenie będziemy robić takie krótkie wejście. Ty też, z tego co wiem, będziesz swoich sił próbować. Ja również, chyba koło godziny 19, ale wszystkie te osoby, które dostaną te piwa i tak się podzielą najpewniej swoimi wrażeniami z degustacji, więc to jak gdyby to nie chodzi o to, że mamy tylko jeden tam stream, na którym się koncentrujemy, tylko budujemy całą opowieść dookoła tego wszystkiego.
Tak, więc ja już korzystam z prywaty i zapraszam Was 15:35, z tego co dobrze zobaczyłem w programie. Występuję w doborowym towarzystwie, czyli Kuba, The Beer Vault i Tomek Gebel, Piwne Podróże, czyli taki mocno set turystyczno-podróżniczy. Kiedyś też jeździłem, tak, zanim w Warszawie wbudowano mi wielokrany, to też jeździłem. <laughs> Teraz już nie trzeba jeździć, mamy wszystko pod nosem. Jak pewnie zauważyliście, jesteśmy w Artezan Craft Beer Pub. Pawle, powiedziałeś o amerykańskich piwach.
Jak najbardziej, bo
Dlaczego wybór padł na Amerykę?
współpracę zaproponowała nam ambasada USA, która chciała z nami pracować przy okazji festiwalu, jeszcze na stadionie Legii. No i ciężko było, żeby ten entuzjazm przepadł. Ambasada jest oficjalnym partnerem, a konkretnie...
Pamiętam, byli tam na parterze w strefie nowych browarów i próbki chmielu jak najbardziej rozdawali.
Dokładnie. Teraz, no nie wiem, czy jest sens opowiadać, jakie mieliśmy plany, bo plany na <laughs> festiwal były już dawno temu i to takie spore, mieli mieć naprawdę bardzo duże stanowisko i bardzo się cieszyli na tę współpracę. Zresztą połowa ambasady amerykańskiej warzy piwo domowo i uwielbiają te piwa rzemieślnicze, więc wykorzystują każde takie spotkanie też, żeby, teraz to mniej wiadomo, ale żeby się też spotkać z nami tutaj zazwyczaj w Artezanie i popróbować tych piw.
Super.
Mają strasznie fajny entuzjazm do tego. No i przyznam, że mają środki po prostu, które pozwoliły nam stworzyć to na takim poziomie profesjonalnym, tak, którego sami od siebie wymagamy. No i w ramach tego właśnie chcieliśmy przedstawić amerykańskie piwa, które jeszcze podejrzewały dodatkowo w magazynach w trakcie pandemii. Są to piwa może nie zupełnie niedostępne, ale to są sztosy, może nie takie sztosy, prawda, coś co kosztuje 1000, 2000 złotych i jest w ogóle niedostępne poza Stanami.
Czyli rozumiem jakieś imperialne stouty.
Tak, od 10 do 12% w tym się poruszamy, plus no, legenda, bo chcemy o tym opowiedzieć, to jest fajny moment, czyli Liberty Ale z browaru Anchor. Ja tam byłem na miejscu w San Francisco, oglądałem, jak te piwa są warzone. No pierwsze piwo z amerykańskim chmielem, to chyba warto po prostu...
84 chyba rok w ogóle premiera.
Tak mi się wydaje, tak.
Znaczy nie tego piwa, tylko stylu, w sensie Liberty Ale. <laughs>
Znaczy, no to tego piwa receptura jest właściwie niezmieniona z tego, co mi wiadomo.
No tak, ale nie to, co będzie w butelkach. To aż taki vintage to nie jest. <laughs>
No tak. Jest to dużo, dużo, dużo świeższe. No na pewno nie jest to IPA, do której jesteśmy przyzwyczajeni, no ale to jest coś, co zapoczątkowało całą piwną rewolucję, więc trudno w ogóle opowiadać o tym bez kontekstu takich piw.
Na jakim chmielu? Na jakim chmielu?
No Liberty oczywiście.
Chmiel Liberty?
Tak.
O kurczę, to ja w ogóle nawet nie próbowałem tego chmielu Liberty.
No to jest pierwszy amerykański chmiel, którego właściwie użyto.
No to bardzo ciekawa rzecz.
Dlatego Liberty Ale tak ładnie jeszcze, no tak amerykańsko jest, amerykańsko to wybrzmiało. Dzięki tej współpracy udało nam się też namówić Stana Hieronymusa, czyli absolutną legendę w Ameryce piwowarstwa i w ogóle takiego dziennikarstwa właśnie o chmielu. I będziemy się zajmować właśnie tematem chmielu. Nie tylko będziecie mogli spróbować piw mocno chmielowych, ale w tych zestawach, które kupicie, jeśli zdecydujecie się na zestaw oczywiście, będą nie tylko tam materiały edukacyjne, ale właśnie specjalnie poporcjonowane próbki najnowszych chmieli, które zresztą w tych piwach zostały użyte w zdecydowanej większości, więc będzie można sobie powąchać chmiel, rozetrzeć między palcami, też pokażemy, jak to robić i spróbować piwa, w którym ten chmiel jest zawarty. Wiem, że mało kto ma taką okazję na co dzień spróbować czegoś takiego.
Ale to będą szyszki?
Nie, to będzie granulat, to będą przygotowane.
O, granolat! <laughs> Nie jedzcie tego, nie.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Odradzamy, wąchajcie tylko, a pachnieć będzie to absolutnie przepięknie. Więc chcemy przy okazji poopowiadać o tym chmielu, ale naszą misją w ogóle jest dotarcie do coraz szerszej grupy odbiorców, ludzi, którzy już wiedzą, co to jest IPA i że to nie smakuje, wiedzą, co to jest APA i im to smakuje, ale wszystkie niuanse, jak wybrać na przykład dobre piwo, to jest dla nich rzecz niestety nieoczywista i dla mnie to też jest bardzo duży problem. Dlatego dostosowaliśmy większość naszych wystąpień właśnie do tego, żeby komunikować ludziom, którzy już tak są jedną nogą w tym pięknym świecie piwa rzemieślniczego, ale jeszcze nie wiedzą, co z tym zrobić i dlaczego. Tutaj ten próg jest bardzo wysoki, bo i słownictwo jest skomplikowane, tych rodzajów piwa jest tyle, że w zasadzie no, nie wiadomo, co wybrać. I na tym troszeczkę chcemy się skupić i pokazać, w jaki sposób w ogóle na przykład będziemy mieli prelekcję, jak wybierać piwa w sklepie, na co zwrócić uwagę i jak wybrać te najlepsze.
Tak, ja będę na pewno mówił o parametrach. Balling, plato, jeszcze pH mi brakuje na etykiecie. Hop rate w ogóle w przypadku nowej fali to <laughs> rzecz już obowiązkowa, która dobrze zastąpiła IBU beznadziejne.
Teraz fruit rate w zasadzie coraz częściej się pojawia.
O, jeszcze fruit rate, jeszcze maltodekstryna rate, więc naprawdę można już oceniać piwo po samych parametrach. To taki drobny przytyk dla tych, co uważają, że nic nie powinno być na etykiecie.
Że to nic nie jest potrzebne.
Nie, jak najbardziej, ale część też informacji jest skryta w internecie i też sami musimy wiedzieć, jak wyszukać dane piwo, jak zinterpretować wynik takiego szukania.
<laughs> Tak, bo to jest w ogóle, już trochę wchodzę w to nasze spotkanie sobotnie, gdzie o tym będziemy dyskutować, ale właśnie to jest ciekawy case, że na etykiecie nie powiesz wszystkiego, ponieważ wiąże się to z konsekwencjami i też kosztami, po prostu, że nie warto zmieniać każdej warki i uaktualniać jej na nową etykietę.
Tak, tak. No i też nie wszyscy potrzebują tych wszystkich szczegółów, które są na etykiecie zawarte, bo tam można pisać bardzo długo o poszczególnych aromatach, które wnoszą chmiele, słody i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to jest jednak takie dla...
O tym będziemy rozmawiać w sobotę o 15:00, też chyba z moim udziałem, więc też tutaj <laughs> promuję się przy okazji. Natomiast Pawle, co jeszcze ciekawego właśnie w tej pierwszej edycji, oprócz degustacji, oprócz Stana Hieronymusa, oprócz właśnie tych zajawkowych dyskusji.
Właśnie warto, żeby Stana Hieronymusa posłuchali nie tylko... Aha, będzie przetłumaczona, więc będzie po polsku. Właśnie dzisiaj Chmielobrody nagrywa lektora, przeobraził się lektora i będzie trochę rozmawiał sam ze sobą, tak na dobrą sprawę. Ale materiał jest w ogóle świetny i Hieronymus tam zdradza takie informacje właśnie, jakie w tej chwili chmiele są na topie w USA, jakie rzeczy dają i jakie są najnowsze trendy, a on no, trzyma palec bezpośrednio na pulsie.
O! Super.
Co poza tym? Poza tym będziemy na przykład mówić o piwnych podróżach. Tutaj właśnie Tomek z Kubą Niemcem będą opowiadać o tym, gdzie można pojechać, jak wyglądają takie podróże, czy nas puszczą do każdego browaru, gdzie szukać w ogóle takich informacji. Biorąc pod uwagę czasy pandemii, wszyscy skupiamy się troszeczkę na podróżach po Polsce, więc to jest taki fajny też moment, żeby połączyć taki wyjazd z turystyką piwną, co ja zresztą robię zawsze i nie wyobrażam sobie bez tego życia. A browarów już mamy w Polsce naprawdę dużo i niektóre są no, cudowne. Parę, nawet pod Warszawą mamy przynajmniej 3-4 takie browary, gdzie można się wybrać na cały dzień, pojechać, zwiedzić sobie browar, napić się, zjeść coś przy tym dobrego i no, w miłym towarzystwie w ogóle spędzić ten czas. Będziemy mieli niesamowicie mocną dyskusję, podejrzewam, o tym, <laughs> czy dodatki do piwa słodkie to duma, czy uprzedzenie, czy powinniśmy korzystać z tego, czy nie, dla kogo to właściwie jest robione i czy tutaj...
Tam jest dwóch mocnych zawodników, bardzo się lubiących, Michał Chopik i Grzesiek Durtan. Pozdrawiam obu dżentelmenów, więc może być naprawdę ciekawie. <laughs>
Tak, tutaj są takie osoby, które mają bardzo mocne zdanie na te tematy. W ogóle tutaj trzeba oddać też sprawiedliwość Przemkowi Iwankowi, który ostatecznie przygotowywał i zatwierdzał cały, cały program konferencji. No, chcieliśmy wybrać po prostu wszystkie, To się dzieje na scenie piwnej, tylko scena piwna na warszawskim festiwalu jest troszeczkę z boku, tak? Poza tymi piwami fantastycznymi, stoiskami i ludźmi.
Tak, to chciałem powiedzieć, że to jest scena w pigułce, ale scena na WFP jednak naprawdę tylko chętnych przyciąga, bo wszyscy oczywiście siedzą, stoją przy stoiskach, próbują te piwa.
Tak.
Tutaj będzie zupełnie inaczej. Tutaj scena jest centrum, a wy możecie po prostu pić te piwa albo w domu, albo bardziej do tego was zachęcam, pójdźcie do tego lokalu. Ja mam taki plan, Mariensztat i chcę tą dyskusję wieczorną obejrzeć właśnie przy dobrym piwie.
Ja też, szczerze mówiąc. Więc tak. Myślę, że to będzie najfajniejsze, bo to mamy ten aspekt społeczny, a z drugiej strony możemy sobie dodatkowo pobyć z ludźmi, których lubimy i których nie widzieliśmy dawno.
No chyba pierwszy taki eksperyment naprawdę, bo to też trzeba powiedzieć o tej społecznej stronie, że można pójść do lokalu, można oglądać transmisję, to jest zupełnie coś niespotykanego.
Myślę, że tak. Myślę, że ta dostępność faktycznie trafi do ludzi. Tym bardziej, że można to zobaczyć jeszcze później. Można podzielić się ze znajomymi, jeżeli będzie coś naprawdę fajnego. Tylko mówiłeś o festiwalowej scenie, że właściwie właśnie to jest scena festiwalowa w pigułce, też pod tym kątem, że tam zadbaliśmy o to, żeby było aż gęsto.
Mhm.
Nawet nie wiemy, czy trochę nie przesadziliśmy z ilością atrakcji, z ilością rzeczy, które przygotowaliśmy, których nawet czasami nie informujemy, bo trochę chcemy, żeby to wyszło tak naturalnie. Będziemy mieli aż dwóch prowadzących, czyli Przemek Iwanek i Chmiel Obrody, na wypadek, gdyby cokolwiek tam nie zadziałało, ktokolwiek wypadł, bo 2-3 osoby będą degustować piwo za każdym razem. Dodatkowo, jeżeli chodzi o osoby, które rozmawiają ze sobą, no to tak też 2 do 4 osób właściwie przy okazji dyskusji, żeby tam się działo, tak? Żeby...
Czyli na scenie będzie gęsto. Nie no, jak ja zobaczyłem dzisiaj ten program, to naprawdę to jest no, co najmniej kilkanaście osób, jak nie więcej.
Tak, nie, 23 osoby, jeżeli dobrze pamiętam. Do obsługi tego wszystkiego, plus sama obsługa.
No okej, no wiem. <laughs>
Niektóre z piw, które będziemy próbowali, mają po 12%, więc mam nadzieję, że wszyscy dotrwamy do 22. To będzie na pewno wyzwanie. Ja sam się zastanawiam też, jak ja mam do tego podejść, no bo uczestniczyłem w paru takich wydarzeniach, które można nazwać internetowymi festiwalami piwa, ale tak.
I one były stricte internetowe, w sensie, że tylko się domowe, więc tutaj będzie jednak coś innego.
I takie domowe, powiedziałbym. Tak. I myślę, że wybiorę się gdzieś w plener na pewno. Zastanawiam się, czy Grochów, czy Mariensztat właśnie.
Więc jest wybór, to też jest fajne. Ja też rozumiem, że bardziej ta oferta jest do dużych miast, no ale taki mamy klimat.
Hopines bierze udział. No ale właśnie to też o to chodzi, że jeżeli ktoś jest z małego miasteczka, to też ma do tych piw dostęp, tak? Ja nie chcę przesadzać, bo tych zestawów jest bardzo mało, one się już prawie skończyły. Piwa, które jest na festiwalu, już w większości miejsc nie można kupić, niestety.
Bo teraz tak, mamy dzisiaj poniedziałek, materiał będzie jutro. Czy jeszcze, jak ktoś chce zamówić, zdąży przed sobotą?
Do piątego, czyli do środy wysyłamy zestawy.
No to szybka decyzja, słuchajcie.
Natomiast no teraz trzeba się zdecydować, jak najbardziej. Natomiast w niektórych sklepach i knajpach będą też dostępne, natomiast nie wszystkie te piwa amerykańskie są dostępne w szerokiej dystrybucji, czy są dostępne z kija, więc one zazwyczaj zawężają się do butelek i to jest tak, że no, na pewno te osoby, które zamówią taki set, dostaną konkretne piwa, dostaną dokładnie to, co mają wszyscy inni.
Mhm.
Tam zrobiliśmy jedną wariację z jednym piwem, troszeczkę. Żeby mieć pewność, trzeba zamówić taki set, a jak nie, no to trzeba pójść po prostu do knajpy i tam przede wszystkim polskie piwa będą polewane, a zagraniczne, no to zależy od lokalu, tak, i zależy jak dokładnie się. Wiem, że w Hopines na pewno będą amerykańskie piwa, ale to są też szczegółowe też ustalenia pomiędzy, najlepiej zapytać po prostu, czy na Facebooku, czy gdziekolwiek.
Mhm.
Zachęcamy też przy okazji do tego, szczególnie przy Grochowie, będziemy odpalali, ja mam nadzieję, że nam się uda, bo dzisiaj wracam do domu i klepię dalej Grochowski szlak piwny. Grochów się budzi, będzie się nazywał tak jak ta impreza właśnie knajp grochowskich i przy tej okazji odpalamy szlak piwny, więc no, też zachęcamy do tego, żeby sobie samemu przejść, skorzystać z tych atrakcji i szlaku piwnego, i tego, co knajpy specjalnie przygotowały. Hopines przygotował specjalne danie i deser właśnie do połączenia z piwami, a trzeba pamiętać, że tam kucharz, mimo włoskiego pochodzenia, jest Amerykaninem, więc kto ma lepiej wiedzieć, jak przyrządzić dobre, dobre mięso, jak nie on. Co swoją drogą, już mogę w tej chwili to zapowiedzieć. Jesteśmy po takich dosyć już zaawansowanych rozmowach, bo pracujemy, tak jak już mówiłem, to będą dwa wydarzenia. W pierwszym skupiamy się troszeczkę na chmielu i właśnie na takich... Chcemy zobaczyć w ogóle, jak wyjdą niektóre rzeczy. Chcemy zobaczyć, jak to się wszystko sklei.
Mhm. No teraz będzie po prostu rozpoznanie bojem.
Tak.
<laughs>
Sami nie wiemy niektórych rzeczy, jak to dokładnie zadziała. Też wiemy, że ludzie nie do końca, też nie chcę powiedzieć, że niedobrze na to reagują, bo to była nieprawda, ale że są trochę zdezorientowani, jak to dokładnie ma wyglądać.
Mhm.
Dlatego też tutaj chyba jest fajne miejsce, żeby o tym opowiedzieć. Natomiast przy okazji kolejnego eventu, który będzie 5 września, będziemy mieli dodatkowo paczki z mięsem, ze stykami, też wysyłane do blogerów, wysyłane do ludzi. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to zapraszamy i będziemy na żywo gotowali z tym mięskiem. Prawdopodobnie w jednym z lokali, to jeszcze damy znać, jedna znana osoba z naszej branży przygotuje taki specjalne steki, będzie robić parowanie jeszcze z piwem.
Ale to jest druga edycja. Słuchaj, Pawle, 18 minut, rozkręciłeś się jak nigdy, więc naprawdę już...
Przepraszam, tak. Jak zawsze może chyba.
<laughs> Więc zawęźmy to słowo na koniec.
Właśnie tak. Może ja powiem właśnie, jak naszym zdaniem to będzie wszystko wyglądało. Będziemy przygotować kluczem i taką osią tego festiwalu jest faktycznie transmisja online. Ona będzie złożona z 8-godzinnych bloków. Każdy blok będzie się zaczynał niezależnie. Większość rzeczy to będą rzeczy nagrane, znaczy live po prostu, Na żywo to się będzie działo. Stana nagraliśmy wcześniej, żeby móc go przetłumaczyć i to jest taki materiał, który puścimy z offu, ale premierę będzie miał właśnie u nas na festiwalu. Od 14 do 22. U nas na wydarzeniu będą linki, będzie można to oglądać przez Facebooka, przez YouTube'a i prawdopodobnie na naszym kanale będzie to potem zagregowane. Cały czas ustalamy szczegóły, dużo, dużo, dużo jest spraw, bo też robimy to po raz pierwszy, ale najważniejsze to, że w knajpach, które współpracują z nami, współpracują z festiwalem, są wymienione na stronie, będziecie mogli spróbować piw i tam, gdzie to jest napisane, zobaczyć transmisję live z całości i przeżyć to razem z nami, bo no, wszyscy tam będziemy w tej jednej wielkiej wirtualnej przestrzeni.
Tak jest, obejrzeć, to jest najciekawsze chyba.
Więc 8 sierpnia startujemy o 14:00, Warszawski Festiwal Piwa Bez Granic. Szukajcie naszego eventu na Facebooku, wszystkie informacje, szczegółowy program macie na naszej stronie.
Na WFP jak najbardziej jest.
Tak, oczywiście. No i jedna wielka prośba może na zakończenie do Was. No, my naprawdę włożyliśmy w to dużo pracy. Ciężko jest nam dotrzeć z różnych powodów do wszystkich, którzy mogliby być tym festiwalem zainteresowani. Stajemy na uszach po prostu, żeby przez portale i no, rozreklamować ten event. Natomiast jeżeli opowiecie o tym znajomym, zaprosicie ich na to i razem z nimi spędzicie ten czas. Też jeżeli ktoś z Was ma jakieś pary epidemiczne, też zapraszamy do knajp, spędźcie ten czas z nimi i z nami. I cóż, no, do zobaczenia w sobotę.
Tak jest, więc zdrowie i widzimy się w sobotę.
Zdrowie.